Mamy chyba tutaj mecenasa, tak? Do pana pytanie od strony prawnej, co można zrobić? Bo dla mnie to jest zamach na demokrację.
W tym trybie, w którym zaproponował to Urząd do Spraw Cudzoziemców, nic nie można zrobić. Jest to przetarg ogłoszony, skierowany do <clears throat> właścicieli prywatnych ośrodków na prywatnym ich gruncie. Jeśli oni przystąpią, jeśli ten przetarg zostanie rozstrzygnięty, umowy między stroną rządową a takim ośrodkiem zostaną podpisane. Rzeczywiście, jak pan wójt mówił, tutaj nie jest wymagana żadna zgoda, akceptacja, cokolwiek z lokalnych władz samorządowych i społeczności lokalnej. Wystarczy tylko powiadomić, że jest zamiar utworzenia takiego ośrodka i tyle. I szczerze mówiąc, na tym, w tej wersji rola gminy się kończy. Jak pan wójt zauważył, już były pomysły jakby wykorzystania, może złe słowo, ale przestrzegania miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Okazuje się, że jakiekolwiek by zapisy w tym planie nie były, to nie jest przeszkodą do utworzenia takiego ośrodka w tym trybie. Także na chwilę obecną skutecznie w sposób wiążący zablokować tego nie można. No dlatego ważne jest, aby oddźwięk tutaj społeczny i w naszym regionie był jak największy.
To czyli 2 grudnia obudzimy się, że nas będzie więcej.
No 2 grudnia to może nie, bo podejrzewam, że aż tak szybko te procedury przetargowe się nie zakończą, no ale to niemniej jednak miesiąc w tą czy w tą to żadna różnica, natomiast...
Ale czyli nic zrobić nie możemy.
No nie, w tym trybie, w jakim to zostało zrobione, czyli przetarg adresowany do właścicieli prywatnych ośrodków, bez zgody jakiejkolwiek akceptacji gminy, niezależnie od postanowień miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, gmina nie może.
A czy takowy przetarg można zaskarżyć?
No uczestnik przetargu, a gmina nie jest uczestnikiem ani adresatem tego przetargu, także...
Ale najprostszą sprawą to, żeby nikt nie przystąpił do tych przetargów.
No ale już wiemy, że ktoś prawdopodobnie z Koszelówki przystąpił.
Solidarnie, solidarnie!
Ale szanowni Państwo, tutaj popieram, ale bardzo to jest takie budujące. Wspaniały ośrodek, pięknie, ładnie jak przyjeżdżałem się rozwijający, stanowisko właściciela z tych ośrodków. Proszę zobaczyć, to jest coś wspaniałego, zajęcie tego stanowiska. I te pozostałe 6, 7, bo rozmawiamy, muszą dokładnie o tym wiedzieć, bo to jest takie jeden na drugiego. I z kolei tutaj <clears throat> czekałem właśnie na taki głos, że utworzenie jednego na gminie, a już nie mówiąc tam w tym waszym sąsiedztwie, naszym sąsiedztwie w tej Koszelówce, to niestety, ale koniec tych wszystkich ośrodków, koniec po prostu naszego rozwoju turystycznego w tej części, ale nie tylko w tej części, na całej gminie i nie tylko. Jak kolega burmistrz Gąbina powiedział, to tylko 1,5 kilometra tymi dwoma alejami, która jedna jest naprzeciwko i druga troszkę dalej. Piękne drogi, bo lasy mają lepsze drogi niż gminy, ponieważ tam nie jest dopływ pieniędzy i tak dalej. Ale pomijając na to, proszę Państwa, Ja się spotykam z komendantem straży, ponieważ tutaj te wymagania są strażackie, co to pan mecenas powiedział. Ja myślałem, że jak <clears throat> spotkam się z panem komendantem Straży Powiatowej, no to będę miał tą debatę dwugodzinną taką, a okazuje się, że nie doczytałem do końca i tak dalej, proszę państwa. Obojętnie jaka pieczątka rzeczoznawcy z Gdańska, z Warszawy i ten rzeczoznawca po linii strażackiej uzgadnia i my też o tym nie wiemy. Komendant straży ten w Płocku również nie decyduje. Czyli zobaczcie państwo, jakie stworzono mechanizmy takie, żeby w ogóle cała samorządność powiatowa, gminna nie miała do tego nic. Gościliśmy na tym spotkaniu przedstawicieli sanepidu, a oni również, oni są dopiero zapraszani, jak to będzie funkcjonowało. Czyli zobaczcie Państwo, pod każdym tych wymagań 10 punktów wszystkich pominięto w tych tematach. To naprawdę jest całkowicie niedopuszczalne. To się pod tymi słowami podpisuje. To jest po prostu coś niesamowitego. No, powinno się spać tam ileś godzin, ale po tym telefonie koleżanki ja prawie w ogóle nie spałem, się zastanawiałem, jak wyjść z tego, o co tu chodzi. I myślałem, że ten drugi dzień nam rozjaśni, jeszcze bardziej skomplikowany był. I dopiero jak zaczęliśmy czytać, to nam się powiedział, pan mecenas w tym dniu był, to są coś niesamowitego. Ja takiego dokumentu nie widziałem. Nie można po prostu ze strony rządowej zasypywać takimi niespodziankami w tym temacie. Ale proszę Państwa, w demokracji jest siła tutaj. I mam nadzieję, że wszyscy zrozumieją, bo my tutaj rozmawiamy, ale naprawdę są mocne rozmowy ze wszystkimi tymi ośrodkami. I bardzo się cieszę, że tutaj gościmy jednego z tych 7, 8, który ma bardzo konkretne zdanie, tak jak i my. I mam nadzieję, że tego 25 do mojego sekretariatu nie wpłynie żadna informacja, bo to tak się nazywa, informacja o ośrodku. Ja jestem dobrej myśli, ale nie zwalniamy tempa i to, co zaplanowałem, to po prostu będę to robił. I będę Państwa informował odnośnie tutaj zebrań wiejskich. Mamy dwie formy. Jedna forma zawiadamiania mieszkańców to jest poprzez naszą stronę, żebyście Państwo w Warszawie, w Łodzi czytali, a druga taka tradycyjna, ogłoszenie na słupie i trzecia jeszcze tak zwana kartka od budynku do budynku. Także my tutaj tak mocno informujemy, tak po staremu i po nowemu, żeby każdy mógł się dowiedzieć. I teraz się zastanawiamy po prostu, czy na tym etapie, ale mi się wydaje, że na tym etapie, jak ta nasza informacja pójdzie, to dajmy odpocząć tutaj społeczeństwu i tak dalej, bo w tej chwili będziemy galopowali po prostu w każdy dzień daleko mocno. Musimy dotrzeć do strony rządowej, ale musimy dotrzeć. Najpierw będziemy po prostu się tutaj własnymi siłami podpierać i wspomagać, będziemy docierać. Zobaczymy, co tam usłyszy. I Państwo mogą liczyć na to, że jeżeli będziemy bezsilni, bezradni i ten dalej temat będzie się po prostu rozwijał, to będziemy po prostu niezwłocznie zwołamy zebrania wszystkich, bo nie myślcie Państwo, że Koszelówka, tylko jesteście sami.
No nie, nie.
Absolutnie, jesteśmy 16 sołectw, 20 wsi, którzy jesteśmy jedną rodziną, będziemy szli. Jak ogłoszę zebranie wiejskie, to będziemy ogłaszać we wszystkich miejscowościach. Jak będzie potrzeba, to w niedzielę do południa, w niedzielę po południu będziemy patrzyli, gdzie msze są <laughs> pomiędzy mszami i będziemy tutaj włączać, bo i również dekanat żeśmy uruchomili, a dlaczego nie?
Odpuści się mszę wtedy tej niedzieli. Tak.
Wszyscy jesteśmy jedną rodziną, Kościół też z nami jest, dlatego też tak tu nie ma żadnych tajemnic, mówimy polskim głosem naszym tu lokalnym.